Składać Bogu dziękczynienie za tegoroczne plony i prosić o błogosławieństwo, sprawiedliwość i miłość, aby wszyscy mogli się pożywić tym bochenkiem ojczystego chleba, by nikt z naszych braci nie cierpiał głodu. Bardzo serdecznie i gorąco witam przedstawicieli naszej wspólnoty parafialnej w osobach, czy raczej w miejscowościach Laski, Ożegów i Siemkowice, którzy przygotowali te dożynki, przygotowali wieńce, przygotowali chleb i w tych ich wieńcach, w tym ich chlebie jest zawarta cała nasza rodzina parafialna, wszyscy, którzy na co dzień trudnią się tą pracą, ciężką pracą na roli. Bardzo serdecznie Wam, moi drodzy, dziękujemy za ten wysiłek, za ten trud, za to poświęcenie. Bardzo serdecznie i gorąco witam starostów poszczególnych miejscowości, które przed chwilą wymieniłem. Wszyscy razem dziękujmy dobremu Bogu za to, co mamy, za to, ile mamy i za to, że możemy dzielić się tym, co wyprodukowaliśmy, przy czym tak wiele żeśmy się natrudzili z drugim człowiekiem. Tę najświętszą ofiarę składam w intencji całej naszej miejscowości, parafii siemkowickiej, w intencji rolników tejże parafii, dziękując im za to poświęcenie, za realizację tego zadania, tego powołania, którym zostali obdarzeni i prosząc dla nich o potrzebne dary łaski, o siłę do dalszej realizacji swojego powołania.
Żniwa zakończone, zboże już sprzątnięto, dzisiaj w Siemkowicach obchodzimy święto. Podziękujmy Bogu z wysokiego nieba, żeby nie zabrakło nam kawałka chleba.
Dziękujemy dobremu Bogu za błogosławieństwo, którym są plony tej ziemi. W przyniesionym bochnie polskiego chleba kryją się trudy, lęki, niepokoje polskiej wsi. Ale skrywa on także nadzieję, że podzielony sprawiedliwie odmieni oblicze naszej ziemi. Ufamy głęboko, że pod wspólnym niebem naszej ojczyzny nie będzie głodnych, bezdomnych, cierpiących, bo chleba naszego powszedniego daj nam, Boże, dzisiaj. Drogi proboszczu, gospodarzu naszej parafii, pobłogosław te plony, które łączą pracę ludzi wsi, nadzieję i naszą wiarę.
Drodzy księża, szanowni parafianie, jak każe tradycja i z potrzeby serca, przynosimy wieniec żniwny z plonów naszych pól, aby podziękować Bogu za tegoroczne zbiory. Niech msza święta stanie się czasem modlitwy i refleksji nad łaskawością Boga, który błogosławi ludzkiemu trudowi w pracy na roli. Ty, nasz gospodarzu, przyjmij ten bochen chleba, pachnący łanem zbóż z pól siemkowickich.
Błogosławiony chleb ziemi czarnej, wieczna miłość, wieczny cud, dar matczyny radosny, ofiarny, z łona ziemi słońca płód. Daj nam, Ojcze, powszedniego chleba, z łona ziemi słonecznego nieba. Błogosławiony chleb ziemi czarnej, wieczna miłość, wieczny cud. Daj nam, Ojcze, powszedniego chleba, z łona ziemi słonecznego nieba. Błogosławiony chleb ziemi czarnej, wieczna miłość, wieczny cud. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń, niech się krzywda ni zdrada nie zdarzy. Ziemia Matko krzywdy broń. Sprawiedliwie dzielcie chleb, ojcowie, łzy sieroce czekają i wdowie. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń. Sprawiedliwie dzielcie chleb, ojcowie, łzy sieroce czekają i wdowie. Sprawiedliwość niech chleb w rękach waży, sprawiedliwa dobra dłoń. Błogosławiona dobroć człowieka niesie pokój ludziom w dom. W progu chaty na sierotę czeka, nie da płynąć bólu łzom. Wyciągnijmy dłonie ku dobroci, niechaj dom nasz słoneczkiem ozłoci. Błogosławiona dobroć człowieka niesie pokój ludziom w dom. Wyciągnijmy dłonie ku dobroci, niechaj dom nasz słoneczkiem ozłoci. Błogosławiona dobroć człowieka niesie pokój ludziom w dom.